Organizowana przez Polski Komitet Narodowy E P A L, no, jest szczególną, dlatego mamy dwie rocznice. Pierwsza rocznica to jest sześćdziesiąt lat powstania palety E U R czterowejściowej, a trzydzieści lat to jest powstanie organizacji E P A L, która, którego celem jest gwarantowana jakość. Zanim przejdę do porządku obrad, chciałbym po prostu przede wszystkim, konferencja jest dedykowana generalnie dla beneficjentów, operatorów, firm logistycznych i tak dalej. Dlatego chciałbym przede wszystkim serdecznie zaprosić przedstawicieli tych organizacji, tych podmiotów. Również chciałbym serdecznie powitać naszych producentów, naprawiaczy, firmy, które pracują na rzecz naszej organizacji, producentów gwoździ, producentów komponentów. Szczególnie chciałbym dodatkowo przywitać dyrektora wykonawczego C E O, który nas, dyrektora wykonawczego Pols-, E P A L International, pana Bernda Dore, oraz gościa specjalnego profesora pana Leszka Balcerowicza. Przechodząc do programu, proszę Państwa, zrobiliśmy takie trzy bloki. Pierwszy blok to będą właśnie prezentacja, informacja, co się dzieje w paletach, jakie są perspektywy i tak dalej.